Cześć, witam Was na kanale Okiem Tradycjonalisty. Ja mam na imię Ludwik i jako że dużo osób pytało o czerwone jałówki, o temat tego, co się dzieje z czerwonymi jałówkami, co dalej z odbudową świątyni jerozolimskiej, postanowiłem nagrać ten film i go wrzucić, dlatego że no wrzesień, jak widzimy, minął i trzeba ten temat poruszyć dalej. Także długo oczekiwany film o jałówkach powrześniowy jest w końcu na kanale. Natomiast zanim przejdę do tematu filmu, na starcie zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, wtedy będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami, a one na tym kanale ukazują się regularnie. Zachęcam również do rozważenia wsparcia nas poprzez portal Patronite, co daje nam oczywiście możliwość dalszego działania i jeżeli nie chcesz nas wspierać na stałe, możesz też nas wesprzeć pojedynczą wpłatą bez podawania danych przez portal Tipply. Linki do wszystkiego znajdziesz w opisie filmu, a ja tymczasem przejdę do tematu, żeby zbytnio nie przedłużać. Sumujmy te wiadomości, które mieliśmy do tej pory. Zacznijmy od tego. W zeszłym roku, we wrześniu, dwudziestego siódmego września zdaje się, wrzuciłem film na temat tego, że czerwone jałówki przyjechały do Izraela. Po co są potrzebne czerwone jałówki? Zacznijmy od tego. Potrzebne są po to, że w Księdze Liczb w Starym Testamencie jest opisany rytuał oczyszczenia. Miejsce pod odbudowę świątyni jerozolimskiej, czyli plac świątynny, zostało zanieczyszczone według religii judaistycznej przez Rzymian, którzy zrobili na tym miejscu wysypisko śmieci po siedemdziesiątym roku po zburzeniu świątyni jerozolimskiej. Do rytuału oczyszczenia potrzebne jest złożenie w ofierze czerwonej jałówki. Jest ona potrzebna po to, żeby stworzyć z jej popiołu tak zwaną wodę oczyszczenia. Tłumaczyłem to w pierwszym filmie i ta czerwona jałówka musi zostać złożona w ofierze, spalona i ten popiół, tak jak mówiłem, służy do oczyszczeń. Do oczyszczeń placu i do oczyszczeń kapłanów. Bez tego nie będzie możliwe wznowienie według religii judaistycznej kultu świątynnego. I tak jak mówiłem, w wrześniu zeszłego roku, zdaje się siedemnastego września zeszłego roku, do Izraela na lotnisko Ben Guriona przyjechały ze Stanów Zjednoczonych pięć takich jałówek. Dlaczego tak długo trzeba było czekać? Trzeba było czekać tak długo dlatego, że według przepisów judaistycznych te jałówki nie mogą mieć włosów innych niż czerwone. Muszą mieć, być całe czerwone. I wyhodowanych zostało genetycznie pięć takich jałówek. W międzyczasie jednej z nich wyrosły włosy innego koloru, ale reszta miała się bardzo dobrze. Co aktualnie dzieje się z tymi jałówkami? Za chwilę do tego przejdę, natomiast jeszcze dokończę temat całej historii. I pamiętajmy, że no, te jałówki Muszą mieć dwa lata, żeby do rytuału oczyszczenia mogło dojść. W momencie, w którym przyjechały one na lotnisko Ben Guriona we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, miały one około roku. Z tego wniosek, że od tego momentu rok musieliśmy czekać na to, żeby te jałówki mogły być złożone w ofierze. I jak sobie zajrzymy w media społecznościowe Instytutu Świątynnego, czyli instytutu odpowiedzialnego za ruch na rzecz odbudowy świątyni jerozolimskiej, przeglądałem tego, te media społecznościowe co kilka dni dosłownie w, we wrześniu i przez cały wrzesień, uwaga, Instytut Świątynny nie podał ani jednej informacji na temat czerwonych jałówek. Czy wrzesień był tym miesiącem, który, w którym jałówki skończyły dwa lata? Ja tak założyłem ze względu na to, że one przyjechały we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do Izraela i wtedy podano informację, że mają one około roku, więc no wrzesień plus rok to jest wrzesień następnego roku. Założyłem, że to może być wrzesień, ale może to być równie dobrze październik. Natomiast co oznacza to, że Instytut Świątynny nie podał żadnej informacji na temat czerwonych jałówek we wrześniu? Bo wcześniej przez cały rok mniej więcej raz na miesiąc, kilka razy nawet w miesiącu informowali o czerwonych jałówkach. Ja tutaj mam dwa możliwe tropy. Po pierwsze, jest szansa, że w międzyczasie stało się coś, co spowodowało, że te jałówki nie nadają się do rytuału oczyszczenia. Dlaczego tak mogło być? Dlatego, że cały rok oni tłumaczyli, że jałówki są dobre, że już niedługo, już niedługo, już niedługo będziemy mogli je złożyć w ofierze i nagle w ostatnim miesiącu mogło się coś stać? Mogło. Teoretycznie nie wiemy, jaka mogła być przyczyna, mogła być różna, mogły mi na przykład właśnie wyrosnąć inne włosy, ale mogło stać się też cokolwiek innego. Tutaj też, tak jak pisałem wielokrotnie w komentarzach, żeby pisać białe włosy dla jałówek i tak dalej, być może właśnie to się spełniło. Być może nie jest to czas na to, żeby rozpocząć te wydarzenia, które rozpocznie odbudowa świątyni jerozolimskiej, czyli wydarzenia związane z końcem czasu. Być może. Natomiast to jest jedna z hipotez, więc jedną z moich hipotez jest to, że być może oni chcą to wyciszyć, żeby nie było spektakularnej porażki po roku, prawda, pisania o tym, że te jałówki już wkrótce będą złożone w ofierze, już wkrótce będziemy mogli odbudować świątynię jerozolimską. Ale nie jest to wcale takie pewne, bo z drugiej strony jest szansa, że właśnie coś się dzieje w tej kwestii i oni przyciszyli ten temat po to, żeby ten moment, odkąd oni złożą je w ofierze, do momentu, kiedy będą mogli już oczyścić plac świątynny, był wyciszony. Dlatego, żeby nie alarmować wszystkich, którzy ten temat śledzą i po to, żeby nie mobilizować na przykład krajów ościennych muzułmańskich, czy też Palestyńczyków, czy nawet Iranu być może, po to, żeby oni nie byli gotowi na obronę Placu Świątynnego, kiedy dojdzie do starć. Bo wi- wiemy doskonale, że no Plac Świątynny jest w tym momencie de facto terytorium, na którym pieczę mają Palestyńczycy, czyli muzułmanie. Jest tam meczet Al-Aqsa, ale wiele osób pisze w komentarzach też pod poprzednimi filmami, że meczet Al-Aqsa musi być zburzony, żeby mogła być odbudowana świątynia jerozolimska. Jest to nieprawda, bo meczet Al-Aqsa stoi ponad sto metrów od miejsca, gdzie mogłaby stać, musiałaby zasadniczo stać świątynia jerozolimska, bo tam stała dawna świątynia jerozolimska. Więc no jest to nieprawda, tak? Natomiast jeżeli chodzi o budowlę, która stoi w miejscu świątyni jerozolimskiej, nie jest to meczet, a jest to kopuła skały. I ona faktycznie musiałaby zostać zburzona. Natomiast, tak jak mówiłem wcześniej, jeden z parlamentarzystów izraelskich, Itamar Ben-Gvir z partii Likud, czyli z partii rządzącej w Izraelu aktualnie, zaproponował podział Placu Świątynnego, żeby część, do której stała odbudowa, na której stała świątynia jerozolimska, została przekazana Izraelowi, a część, która, na której stał, stoi meczet Al-Aqsa, została w rękach Palestyńczyków. I wcale nie trzeba burzyć meczetu Al-Aqsa, dlatego nie piszcie tego w komentarzach, bo no, nie jest to prawdą. Natomiast jeżeli chodzi o alarmowanie krajów muzułmańskich, oczywiście, że jeżeli do czegoś takiego dojdzie, być może to nie był wrzesień, być może to będzie październik, tak? Ja tego w tym momencie nie wiem, bo ro, ro, dokładniej wiek jałówek we wrześniu nie był znany, natomiast miały one około roku, około roku, więc możliwe, że to jest na przykład miesiąc w jedną lub w drugą, tak? Więc możliwe, że stanie się to w październiku i możliwe, że dzieje się to właśnie teraz po cichu, bo tak jak mówię, przeglądałem nawet dzisiaj jeszcze media społecznościowe Instytutu Świątynnego i oni nadal o czerwonych jałówkach nic nie piszą. Natomiast tutaj, co ciekawe, doszło ostatnio do dziwnego incydentu w okolicy Placu Świątynnego. Otóż jeden z Żydów chciał złożyć baranka w ofierze na Wzgórzu Świątynnym i został zatrzymany przez policję. No nie jest to, to jest taka bardziej ciekawostka, bo nie ma to nic wspólnego z samą odbudową świątyni, ale ciekawe jest, że są takie nastroje, żeby wracać na ten plac świątynny i żeby tam, prawda, próbować <laughs> robić takie rzeczy. Natomiast czy w październiku do czegoś dojdzie? Nie wiemy, bo o niczym nas nie informuje Instytut Świątynny na ten moment. Ja nie nagrywałem nic przez cały wrzesień, dlatego że czekałem na informacje. Nie, nie mogę tych informacji sobie wymyślić, bo <laughs> to są informacje, które ja przekazuję dalej, korzystając z konkretnych źródeł, tak? Jeżeli nic nie jest mówione w danej kwestii, no to ja nic nie mogę od siebie do tego dodać. Ten film nagrywam po to, żeby podtrzymać jakby ten temat i żebyście wiedzieli, że dalej warto czekać, bo tak naprawdę nie wiemy, czy jutro, czy pojutrze, czy za, za dwa tygodnie coś się w tej kwestii nie wydarzy. Jeżeli coś się wydarzy, ja natychmiast nagrywam film, dlatego śledźcie nasz kanał i myślę, że warto z nami tutaj zostać, bo ten temat jest bardzo ciekawy, a ja na pewno będę go dalej poruszał. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze przewidywania co do odbudowy świątyni jerozolimskiej. Moim zdaniem, tak jak mówiłem, albo mamy do czynienia ze spektakularną porażką i coś się stało i te jałówki nie są już dobre, albo coś się właśnie dzieje i przez to milczą, żeby nie wyszedł ten temat w tym momencie na światło dzienne, gdy to jest, gdy to już jest wszystko gotowe, żeby nie mobilizować wrogów i również być może nie alarmować mediów światowych, że coś za chwilę się będzie dziać, tak? Natomiast tak jak mówię, śledźcie kanał, jak się coś pojawi, natychmiast Was o tym poinformuję. I będzie to prawdopodobnie pierwsza informacja w polskim internecie w tym temacie. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego momentu filmu, zachęcam do napisania w komentarzu czarne włosy dla jałówek, tym razem zmieńmy kolor i być może właśnie to już się stało. Ale jeżeli się nie stało, no to warto się tego domagać, żeby tak się stało. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Czołem!